Witajcie, kamraci, kamratki, rolnicy. Mamy dzień dziś e, ósmego lipca. No i będę przekazywał wam dzisiaj swoje relacje. No już ponad tydzień jak, jak, jak się nie odzywałem, bo miałem trochę tutaj pracy. Człowiek nieraz zmęczony, także się e, nieraz nie chce. No ale dzisiaj wam e, chciałbym skomentować pewną rzecz. Wczoraj odbyły się właśnie e, strajk rolniczy e, Agrounii. No i bardzo, do, bardzo dobrze, że coś takiego po prostu e, było, nie? Bo to, to, to... Uciekaj. Idź, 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 dobra, idź. Idź leżeć. Także teraz mi telefon przewrócisz. Uciekaj. Uciekaj już. E, I bardzo dobrze, że coś takiego się, się odbyło. Także e, rząd powinien wiedzieć. Uciekaj, uspokój się. No dobrze. Rząd powinien wiedzieć, co się dzieje. Także no, no są likwidowane gospodarstwa, tak jak i w moim przypadku, to już trwa piętnaście lat. Próbowała władza tutaj e, e, Chorzel, e, no już nie będę po, to, to, to po imieniu nazywał, jak to, to prawidłowo się powinno zna, e, nazwać. E, próbowała mi zlikwidować gospodarstwo, ponieważ nie, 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 nie chciałem im płacić haraczu, tak jak wam wcześniej wspomniałem. To cała ekipa tutaj cygana sobie wstawili, żeby, żeby im dawała łapówki i żeby mogli kraść, nie? Tak samo i uczestniczyła, tak jak wam mówię, policja, e, tak samo są zamieszani w to, tak jak wam wcześniej mówiłem, nie? Ale to już e, nie będę e, tego komentował, bo to prowadzi do policji do Warszawy, aż e, i do wojewódzkiej. Także, że to ludzie powiązani z, przez, z przestępczością zorganizowaną. Także no tak jest. Także mamy w policji, w prokuraturze, tak jak wcześniej mówiłem, i w sądzie mamy ludzi po, powstawianych przez różne grupy przestępcze, które po prostu działają na ich e, korzyść, nie? A na naszą niekorzyść. E, także to chciałem wam też powiedzieć. No i tutaj jest z tym strajkiem, no to tak jak wam wspomniałem, że bardzo dobrze, że, że coś takiego jest i tylko, że to powinno po prostu być lepiej zorganizowane i ludzie powinni się wszyscy połączyć z miasta, i bo wam powiem, że są wszyscy okradani, no niestety, przez na, nasze rządy, e, nie rządy raczej, można powiedzieć, e, Platforma kradła w sposób jawny, a to ci ba, e, kradną w sposób bardziej chytry, którzy wyprowadzają pieniądze przez, e, pieniądze przez e, spółki Skarbu Państwa i tam, e, no i, i tak dalej, nie? Że na przykład rolnikowi dają dotacje z jednej strony, a z drugiej strony go kradną. E, z, z drugiej strony, wy, jak można powiedzieć, że to jest, wyciągają mu pieniądze tylko podwójnie, to to już, nie? To tak jak wam wcześniej wspomniałem, to jest tak jak gra w trzy karty. Oni ci dadzą z początku na zachętę wygrać, nie? A później, a później to sobie od, od, odegrają, nie? Bo to na, na, w zasadzie chodzi jako rolników, że rolnik się zadłuży, nie może sprzedać później na przykład e, trzody chlewnej, czy tam e, bydła, czy tam czegoś, nie? No i później gospodarstwo pada, bo jest zadłużone. Komornik ma robotę, sędziowie mają pracę. Także uspokój się, Max, uciekaj. Uciekaj, no. Także, że to na tym rzecz polega cała, żeby e, w sposób podstępny rozpieprzać gospodarstwo, nie? Gospodarstwa. U nas już tak tutaj parę gospodarstw też rozłożyli, że na przykład złożył, jeden złożył też na dotację, no i po prostu mu tej do, e, zakupił sprzęt maszyny, no a agencja mu nie zwróciła, nie? No i poszedł z torbami, także że to tak wygląda. Te do ich dopłaty. Jak ktoś chce komuś dopłacić, to po prostu dopłaca normalnie, składa się wniosek i tak jak dopłaty bezpośrednie. Tylko z tymi dopłatami bezpośrednimi to też jest tak, że są nasyłani inspektorzy weterynarii, jak ktoś nie chce po prostu się podstosować rządom lokalnym, nie, no tej, tej, tej masonerii całej, nie, która teraz rządzi, tak samo to jest wszędzie. Podejrzewam, w naszej gminie to na pewno to jest masoneria, która po prostu mm, kradnie jawnie, nie? Tu nie ma żadnej wątpliwości. Tak jak wam wcześniej pod, przedstawiałem, że było i trute bydło i różne incydenty były, że na przykład no, w ten sposób kradli krowy, że na, tak jak wam wcześniej mówiłem, że poddawali na przykład tam coś, nie. Ja widziałem, że i kaktusy podrzucali, nie, był, bo znalazłem. I po prostu wtedy dobytek choruje, no i się sprzedaje, na przykład gospodarz sprzedawał za pięćset złotych takie, takiego, taką krowę, nie, a ona warta była cztery tysiące. Także masoneria w sposób podstępny wszystko robi. Także E, tutaj e, no, powinniśmy się wszyscy za to wziąć, i szczególnie za, za, za rodziny policjantów. Tu, tu, tutaj jest cały też tkwi cały szczegół, bo tak jak tutaj przedstawiane jest, że Kołodziejczak, Kołodziejczaka policja prześladuje, że jeżdżą za nim. O, za mną jeżdżą już od piętnastu prawie lat, na więcej od piętnastu. To to, co się zaczęła walka od piętnastu lat, a wcześniej jeździli za mną, żeby na mnie jakieś dowody znaleźć, różne takie, takie. O, oczywiście to nasyłały, nas, nasyłały firmy, od których nie chciałem brać towaru, nie? Po to, żeby po prostu mnie tam na czymś złapać. No i wtedy na przykład jakbym e, poszedł siedzieć, no to o, w gospodarstwie jestem sam, bo rodzice są starzy, także gospodarstwo by na przykład przejął ich, ich przydupnik, który bierze towar od nich, nie? Na tym ta cała rzecz polega. Także policjanci, to to prokuratura, sąd to działa na zlecenie firm, a ich rodzin, także tutaj e, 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 Kołodziejczak niech nie w ogóle nie po prostu nie myśli sobie to, że, że oni po prostu jeżdżą za nim po to, żeby na niego znaleźć jakieś dowody, żeby go gdzieś na czymś przyskrzynić. Na przykład nawet przy łamaniu przepisów mogą mu zabrać prawo jazdy czy coś takiego. E, także chociaż w moim przypadku też było, że chcieli mi zabrać prawo jazdy, no ale już nie będę opowiadał, bo wcześniej to opowiadałem. Także e, że, że, że wcale niech nie, nie, niech po prostu, po prostu musi uważać, bo będą jeździć za nim i szukać na niego dowodów, tak jak i za mną, nie? E, Także, że, że tylko o to chodzi, że sam nie dokonują przestępstw. Tak jak wam wcześniej wspomniałem, miałem włamanie, włamała, włamali mi się nawet do samochodu. Szukali najprawdopodobniej broni, że mogę, bo byłem w Warszawie, nie? No i zaszłem w jedno miejsce, no i po prostu wtedy był rozerwany zamek tutaj w, w samochodzie, nie? I w półce, półka była, a tak pech chciał, że przyhaczył mi po sam, przy samochodzie, a ja wychodziłem akurat z, te, z tego, bo byłem w banku, nie? No i nie powiem, bo mi za, za draśnięcie samochodu zwrócił, nie? Jak się okazało, był to policjant, nie? Widocznie za blisko podjechał, nie? W stresie, także, że po prostu przyhaczył mi o samochód. No i Tutaj nie ma wątpliwości, że to, że poli, po prostu są policjanci i złodzieje, przestępcy, nie? Którzy grzebią ludziom po samochodach, także nie, nie bądźcie zdziwieni w ogóle, że, że coś takiego będzie istnieć. To ci, co będą przeciwko nim stawać, to będą na was szukać dowody. I przede wszystkim kamraci i kamratki tam uważajcie po prostu na swoich dzieci, nie? Bo oni są tak e, e, na władzę e, chciwi, że będą używać nawet waszych dzieci przeciwko wam. E, mogą, może być, że mogą poddawać e, e, narkotyki, różne tam świństwa. E, mogą być dzieci nawet podtruwanie, różne, różne incydenty może, mogą być. Na to musicie zwrócić szczególną, szczególną ostrożność, nie? Bo także oni są zdolni do, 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 po prostu do różnych rzeczy. Masoneria władzy nie chce oddać, bo by wszystko tak jak u nas w Chorzelach, oni by wszyscy poszli siedzieć, tylko żeby ktoś doszedł po, po, postronny do, do, do władzy. Wszyscy co do jednego. A kto za tym stoi? Cygan i Żyd. Także to tak to wygląda na dzień dzisiejszy. Co chciałem wam przedstawić. No także a, a, no to to chyba wszystko, co miałem przekazać. No także musicie uważać na swoje, na swoje rodziny, na, na swoich dzieci, bo wchodzi, depczecie im po palcach, nie? A to, że będą, że będą za was, za wami policjanci jeździć, no to jest normalne, bo będą chcieli szukać różnych tam dowodów, także że żeby was po prostu udupić. Tak samo jak i ze mną było, nie? Różne tam incydenty były masońskie. Także pozdrawiam kamraci, no i do, do usłyszenia do następnego razu. Czołem.